Siemaneczko. Dzisiaj kolejny odcinek z Raptorem. Dzisiaj zajmiemy się typowo kosmetyką, czyli będziemy czyścić różne elementy. Podmaluje się te wahacze, bo są troszeczkę przyrdzewiałe, wiadomo, że stał. Sprężyny tak samo się oczyści. Generalnie tak. Nowe opony do niego zamówiłem. Tylną piastę, zacisk hamulcowy, bo brakuje. Łożyska do tylnej piasty, wiadomo. No, generalnie jeszcze świeca nowa przyjdzie, fajka. I będziemy palić maszynkę. Zaczniemy sobie od kierownicy. Porozkręcamy wszystko, manetki. Rolgaz, hamulec, sprzęgło. Odkręcimy sobie tutaj. Wyczyści się ładnie i się podmaluje. Kierownica schnie. Bierzemy się za demontaż wahaczy. Najpierw sobie popuszczę jeszcze, póki stoi na własnych kołach, a później się go podniesie do góry. Pościągamy. Najpierw jedna strona, później druga. Zobaczę tylko, czy dobrze tam widać. Dobra, dawaj. Dobra, wystarczy. Prace idą do przodu. Quad wygląda jak wygląda. Rozbebeszony cały. No to nic, zabieram się do składania wahaczy. Już mamy ładnie podmalowane. Jedna strona już załapana, teraz druga. Jeszcze odświeżymy ładnie nóżkę zmiany biegów oraz hamulca. No już zdecydowanie lepiej to wygląda. Kilka warstw się nałoży, to będzie i wytrzymałe i ładnie będzie wyglądać. Dobra, generalnie myślę, że wizualnie, czyli malowanie ramy i tak dalej, mamy ogarnięte. Dosyć ładnie to wyszło, więc zabieram się za składanie. Tutaj mamy kilka rzeczy jeszcze, które trzeba przełożyć. Więc tak. Nowa świeca. Zębatka nowa, bo z tyłu jak się to łożysko rozwaliło od ośki, to łańcuch spadł i urwał się jeden ząb właśnie z przedniej zębatki. Tak generalnie łańcuch i tylna zębatka jest w bardzo ładnym stanie. Po prostu brakowało tego jednego zęba. No i fajka nowa, oryginalna Yamaszki. Fajeczkę założyłem. Teraz jeszcze tak, zębateczka przyjdzie tutaj. Świecę jeszcze się wymieni i lecimy dalej z tematem. Dobra, montujemy nową świecę.
Porównam sobie ze starą. To samo. Dobra. To montujemy. Okej, pasuje. Okej, wystarczy. Zacisnąć, żeby się po prostu nie odkręcała. Są w sumie dwa, ale jedna w zupełności wystarczy, więc zrobię na jedną. No dobra, więc teraz co? Teraz może linkę od biegu wstecznego by się założyło, bo kupiłem nową linkę. Linkę od wstecznego udało się ogarnąć. Będziemy musieli ją trochę skrócić, bo jest trochę za długa, ale już wszystko ładnie działa. O, pięknie odbija. Nie przycina się. Zobaczymy, jak się odpali silnik, czy będzie to działało poprawnie, czy nie, czy będzie jeszcze trzeba regulować. No dobra. Założę jeszcze może mu owiewkę i na dzisiaj będę kończył, bo nie mam za bardzo czasu. Wam powiem, że quad coraz lepiej się prezentuje, coraz bardziej mi się podoba. Dobra, na dzisiaj będę kończył. Jak będę miał chwilę, to nagram następny filmik, może już się uda go odpalić. Będzie trochę ciekawiej. Tutaj generalnie piasta już mam, jeszcze nie mam łożysk do niej, ale to tam będziemy... Jak przyjdą, to po prostu będę składał już całość, nie? Dobra, na dzisiaj chyba tyle. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się, hej!